Siemaneczko, z tej strony Kamyko i dzisiaj jest ze mną ten, no,
Kubuta.
mój brat, no i dzisiaj będziemy grać w Soccer Physics i tu jest taki Stasiu, zabawka Kubuty, taka, która kupił w Rzymie, no już, no i no skacz.
I'm so evil.
Soccer Physics.
Sorry.
Ready?
No, to jest mój zły brat Kubuta, kiedyś będzie miał YouTube channel. No to jak chcecie, to mogę zrobić te gry, takie gry jak Bombit nagrać, albo ten, Ogień i Woda. I na kogo głosujecie? Na mnie, bo ja mam murzynka.
Nie, ja. Ja mam opalonego. O, teraz ja mam murzynka. I co? Ty masz takiego opalonego. No chodź do mnie.
A no tak, a chcecie, żebym zrobił nowy YouTube channel i żeby to był angielski, bo ja mam tutaj angielskich tych kolegów, bo jestem w Irlandii, no i ten.
Nie patrzcie do mnie! A jestem w Polsce.
Nie jesteś.
Żartuję. Aleluja. Dalej, tak. Jest! Aleluja, dupa sruja. Na, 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 na. Yeah!
No to chcecie, żebym zrobił taki angielski nowy channel, czy chcecie ten? Chcecie, żebym zrobił ten? Po prostu filmiki i będą tak podpisane, czy angielski, czy polski język. To wy wybierzcie, bo jak chcecie, to mogę zrobić nowy YouTube. Ten kanał YouTube. No. You pick, not me, mama Mara.
Już nie chcę mi się grać, ale dobra.
Masz grać. A ty nie masz YouTube channel.
Aś. Symulacja kota.
A Pure Tail.
A ja to grałem.
Wiem.
I smutne jest. Ale
Nieważne, nie gadajmy. Może kiedyś nagram wam to i zobaczycie jak...
szybko.
To nieporozumienie! Lekarz, lekarz, pomocy! Muszę do szpitala! Bo ten, nie murzyn, ale ten inny gość, właśnie on mi złamał nogę. Patrzcie, robię wielki szpagat. O, już nie.
A ja robię szpagat.
Okej, no. O, ja mam 8 pońców. Okej.
Nie zdołasz. Ucia!
Łocia! Czemu ty robisz takie chińskie głosy?
Dam, dam, dam. Mam majtki.
Łocia!
Ej, o ten ma majtki na sobie.
No. Nie no.
I ty też.
Ja nigdy nie mogę wygrać.
A bana!
Uuu, what?
Banana!
Ja nigdy nie mogę wygrać.
To pewnie. To pewnie, a wczoraj wygrałeś w meczu, no i co?
Nie byłem wczoraj w meczu.
Ja ci się pomyliłem.
To się pomyliłeś, to się pomyliłeś. To się pomyliłeś, to się pomyliłeś.
No co? No co się gapisz?
No co, na co się gapisz?
No co? No co się gapisz?
Auć! Kurde.
No co? No co się gapisz?
Kurde. No i poczekaj tylko.
Zawsze jak z kanapkami chcę.
O! Nie! Au. Auć. Nie kop mnie! Nie kop mnie! Wow, ale salto.
A to się nagrywa?
No, nagrywa się. Hop!
Jak skillek.
A tak w ogóle, napiszcie w tym komentarzu, jaką grę powinienem zrobić. Czy Happy Wheels, czy jakieś inne, które znacie.
O!
Nie wiem, czy zdołam je nagrać, ale zobaczę.
I tak Kamyko nie ma. Kamyko nie ma wyświetleń. Kamyko nie ma youtuberów. Kamyko nie ma widzów. Nikt nie ogląda. Nie wiem, czy to ja, ale nie. Nieważne. Nieważne, nieważne. Nie gadałam o tym. No murzynie, no. Babo Jago, ty. Poszła baba Jaga patycie tu.
Ale o czym wtedy gadałeś? Powiedz.
Nie wiem.
O subskryberach i takie rzeczy.
No ta.
No wiedziałem.
Nie.
I powiedziałeś, że mam złe, to cię zabiję teraz.
Nie,
Ludziska, no ludziska, wiem, ja miałem zrobić odcinki z GTA, tylko że problem jest, że mój tą rzecz, którą nagrywam, to właśnie nie jest w stanie nagrać takie gry, które są właśnie tak full screen. Nie, nie za bardzo. Tylko niektóre, ale GTA to nie mogę nagrać. Przepraszam, nie wiem, jak się zmienia tak, żebym nagrał, to napiszcie w komentarzach.
Ten, jak się właśnie robi to na moim tym. A jak nie wiecie, no to się zapytajcie w czymś.
No baba, ja będę
A ja ciągle będę wam odpisywał. A jak jesteś moim widzem, tylko że nie masz nie jesteś zarejestrowany na Google albo YouTube, coś takiego, no to nic. I tak może będę wiedział, że mam jakiegoś widza. To nic, nie musisz robić tak konta i mi pisać coś. I tak będę. Ale jak masz konto i jesteś moim widzem, to proszę, że no po prostu, no tam wiesz.
Już. Jestem hejterem! Żartuję. Hejtuję!
Hop! Ile już? A, jeszcze 3 minuty.
Ej! Kamyko, mój kanał będzie polegał na tym,
Robić.
żeby hejtować ludzi. Żartuję, no. No jak można hejtować ludzi?
Jestem hejterem!
Ja też.
Żartuję. Ja nie jestem hejterem, a cokolwiek to znaczy, to kurczę, nie wiem.
Ja wiem.
Kiedyś wiedziałem, ale teraz to zapominam.
Dawno nie nagrywałeś.
Co?
Nie? Nie? Nie, nie, nie nagrywałeś? Nie?
Czekaj, a co to znaczyło?
Prawda, nie nagrywałeś? LOL. Ty codziennie nagrywasz.
A co?
Ty hejterze.
Nie jestem hejterem, nawet nie wiem, co to znaczy. Bo nie pamiętam.
Tak. Hejtujesz. Czyli hejt. No to jest po angielsku, że I hate you.
A
I hate your mama. Mama, papa.
no tak. Czemu ja o tym nie myślałam?
Że na przykład on suba dajesz albo on suba.
Ludziska! O, lo, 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 lo. I musiało się to zdarzyć.
Nie.
No lol, ja już mam 18, a ty 15. I to coś takie dziwne, bo przez już 8 minut, zostały 2 minuty, to już mamy tyle. Powinno być jakiś milion, żartuję. Wow, ale fajne skillsy macie. Ale papa, nigdy nie widziałem. Small goals. O, mam murzynka! Woohoo! Backflip. Woo!
Jeden jest przy bramce, jeden tak. Ojej, wygrywamy. A masz!
Nie, nie wejdziecie.
Spróbuj ją wziąć przez cały film. Ale nie, na serio, już nie mogę ją wydostać. Ktoś mi pomoże. No. Okej. Milkshake. Ale ładne!
Ej, Big Goals, Slippery i w dodatku jeszcze American Ball. Jeszcze
Wow!
Au.
Aleluja.
Ej, mam murzynów!
O, mam murzynów!
O, znowu mam murzynów.
A ja nie! To nie fair!
<laughs> Masz Shreka.
Wow! O, mam Shreka! Ludziska, jak ja to zrobiłem? Mam Shreka.
Masz Shrek.
No i przegrałem. Ludziska, ja pierwszy dostałam chyba Shreka na tym. I nawet to dam na YouTube. No to co, wy się ucieszycie? Ciekawe, czy wy